Cześć wszystkim, ja jestem Kuba Agro i witam Was bardzo serdecznie w prezentacji y, trzech modyfikacji do Farming Simulator dziewiętnaście. Dawno nie było takiej, e, takiego filmiku na moim kanale, a więc e, stwierdziłem, że coś, coś takiego sobie zrobimy. Poza tym sam mam do, prze-, do przetestowania kilka modyfikacji, także e, zapraszam do oglądania. Może nie będzie to e, typowa prezentacja, a bardziej test kilku modyfikacji, które sam po prostu potrzebuję na serię, e, a więc zabieramy się do dzieła. Pierwszą modyfikacją jest Mercedes-Benz M K trzy Box, czyli taki oto vany, jak tutaj widzicie. Oczywiście linki do, do, do wszystkich modyfikacji znajdziecie w opisie w takiej kolejności, jakie prezentowałem. Żeby go znaleźć w sklepie, to macie osobną zakładkę, która się nazywa MineWars L P Mods i to jest również nazwa autora tego moda. MineWars, MineWars L P właśnie tak się nazywa. I w tej zakładce mamy tylko jeden pojazd. Jest to właśnie Mercedes-Benz Sprinter M K trzy. Modyfikacja jest niemiecka, więc większość tutaj opisów jest w języku niemieckim. Mamy tutaj trzy konfiguracje kolorystyczne, ale uwaga, działają one tylko w momencie, kiedy tą konfigurację, która się nazywa wzór, macie w konfiguracji Farbwahl, czyli wybór kolorów. Jeśli ustawicie jedną z takich opcjonalnych mm, modyfikacji, nie możecie już tych kolorów tutaj, znaczy możecie je zmienić, ale jakby one się, możecie tutaj wybrać, ale one się nie zmienią po prostu. A więc mamy konfigurację taką, gdzie możecie sobie sami yy, wybrać kolor, czyli jest to konfiguracja taka. Natomiast dalej mamy mm, kilka kolejnych konfiguracji, czyli yy, Dachser, firma niemiecka, mm, prawdziwa, taka istnieje w rzeczywistości, yy, Food Logistics, yy, tu jakaś firma, której nie kojarzę, czyli yy, Schaper, chociaż może, może kojarzę, nie, nie pamiętam w sumie. Yy, Trans yy, Gourmet oraz yy, taki tutaj naklejka Cool Van Rental. No i to są w sumie największe tej konfiguracje, jakie możemy dokonać. Oprócz tego jest oczywiście G P S, mam włączo-, włączoną modyfikację na G P S-a, jest Universal Passenger. Yy, jeszcze jest wariant oczywiście z chłodnią lub bez chłodni, ale niestety przetestowałem, że wariant bez chłodni Yy, też zależy od, od, od tego wariantu, jaki wybierzemy tam na górze, czyli tego wzoru, ale w niektórych przypadkach wariant bez chłodni wygląda słabo. Yy, mamy jeszcze taki drobiazg na masce, o, takie paski chromowane, do wyboru chrom lub bez chromu. Yy, oraz mamy jeszcze wybór, czy przód jest plastikowy, czy metallowy. Ciekawa sprawa. Yy, jak możecie zauważyć, obie te strony są otwierane. I z jednej tutaj, i z drugiej. Oczywiście wszystko się da ładnie z powrotem zamknąć. O, nam się zamyka, jest oczywiście animacja tej klamry, jak ona się tutaj ładnie zakręciła i tak dalej. Wsiadając do pojazdu, te drzwi ani z drugiej strony nie działają na I C panel, natomiast mamy dwa przyciski w kabinie. No i jeden z nich uruchamia nam światło tutaj na pace. Przynajmniej powinien nam uruchomić. O, jak widzicie, jest na pace światło. Coś to miga, ale to chyba przez to, że pada deszcz. O. Jak podejdziecie, mamy tutaj ładnie światło. Oprócz tego podczas cofania też macie oświetlenie z tyłu. To jest bardzo fajne, bo nie wszystkie modyfikacje w farmingu mają takie rzeczy. To mamy wybraną tą wersję standardową, yy, z wybranym kolorem na pace. Wszystko nam się ładnie otwiera. Yy, I chciałbym teraz przetestować, czy ten przycisk odpala nam chłodnię, bo chyba tak jest. Tylko musimy mieć włączony silnik. Bo nie wiem właśnie, co, co ten przycisk robi i musimy zaraz obczaić, co on tutaj nam yy, robi, ten przycisk.
Chłodnia nam się teraz nie kręci. A teraz się kręci. No właśnie, czyli ten przycisk odpowiada za, za to, żeby nam chłodnia działała. Yy, żeby obsługiwać dobrze tą modyfikację, musicie mieć włączony, mo-, włączoną modyfikację na I C, Simple I C Panel, ponieważ za pomocą przycisku X nie da się zamknąć tych, e, tutaj tylnych drzwi ani ich otworzyć. One działają tylko właśnie z I C Panelem. Dobra, nie, nie przetestowałem jeszcze dwóch rzeczy. W sumie ma-, maksymalna prędkość jest sto osiemdziesiąt, no wystarczy. Jeśli chodzi o światła, to mamy takie świat-, światła dzienne, które odpalają nam się przy włączeniu silnika, jak widzicie. Ja ich tutaj nie uruchamiam, tak jak w modyfikacji John Deere Pack. Oprócz tego mamy takie światła i jeszcze jedne, czyli dwie opcje świateł. Ym, jeśli chodzi o kierunkowskazy, to nam działają wszystkie na lusterkach bardzo ładnie. I z tyłu również, ok. Czyli jest w porządku. A, i nawet tutaj nam paski migają, czyli jest wypas. Yy, zobaczymy zaraz, czy ten van nam osiągnie taką prędkość jak... O kurde, ciężko się skręca trochę. Zobaczymy, czy ten van nam osiągnie taką prędkość, jak tutaj jest napisane. Ogólnie na ma-, mapie Hof Bergmann, na której to te-, testuję, nie ma za bardzo yy, miejsca, żeby się porządnie rozpędzić, no ale spróbujemy. Tutaj drogi są raczej kręte, yy, raczej wąskie, także nie ma jakiejś długiej prostej, no ale już jedzie, ju-, już lecimy sto czterdzieści na godzinę. No dobra, czyli wychodzi na to, że modyfikacja nam, yy, powinna się rozpędzić do tych, jeszcze spróbujemy pojechać w drugą stronę. Myślę, że powinna się rozpędzić do tej prędkości. Jedna rzecz, która mi się wydaje, że nie ma, to przy włączeniu tego wiatraka nie mamy chyba żadnego dodatkowego dźwięku. Nie, niestety nie mamy tutaj ża-, żadnego dodatkowego dźwięku. I jeszcze chciałem zobaczyć jedną rzecz, czy w momencie, kiedy otworzymy sobie tutaj, czy widać jakąś tą chłodnię? Aha, widać tak.
Ale tu nam się chyba nic nie kręci, nic nam się nie wiruje. Nie, no ale chłodnia jest, dobra. Zaliczone. Test zaliczony. Yy, pojedziemy sobie jeszcze w drugą stronę, zobaczymy, czy to sto osiemdziesiąt będzie i yy, przejdziemy do kolejnej modyfikacji. Dobra, zamknęło się nam ładnie. A, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze sprawa z modyfikacją N trzy, a to tutaj nam funkcjonuje. No okej, w porządku, chyba nie ma żadnych. W kabinie nie jest zbyt biednie tutaj, no może te fotele trochę i drzwi nie są dopracowane, ale oprócz tego tutaj wszystkie te panele wyglądają dosyć fajnie. Mercedes-Benz jest napisane, a więc git i nawet wysiadamy po odpowiedniej stronie, bo czasami modyfikacje z I C panelem, znaczy z Universal Passenger niestety wysiadamy po stronie kierowcy, a w tym przypadku jest zrobione to bardzo dobrze. No i jest sto osiemdziesiąt. Kolejną modyfikacją, jaką chciałbym przetestować w dzisiejszym filmie, jest nowy Case Magnum A F S Connect. Jest to modyfikacja, która jest autorstwa chyba mm, twórcy francuskiego albo włoskiego, już dokładnie nie pamiętam, e, za to, za ten drobiazg przepraszam, ale niestety nie pamiętam, jak się nazywa ten twórca. Znajdziemy go w kategorii duże ciągniki i możemy spróbować naprawdę sporo rzeczy. E, po pierwsze kolor szary, e, znaczy jest taki właśnie ciemniejszy szary, czarny lub e, to nie jest w zasadzie. Ja też, a nie, dobra, biały jednak, sorry. Jednak biały. E, czyli białe, szare i czarne. E, możemy również konfigurować mu e, kolor siedzeń w środku, czyli czerwony, e, czarny lub jasno-szary, e, oraz skonfigurować cały, całą kolorystykę ciągnika z czerwonego właśnie na czarny lub szary. Pokażę Wam to Po prostu jak zobaczymy go już w grze, a nie w sklepie. Jeśli chodzi o marki kół, to są trzy. Konfiguracji kół jest po prostu mnóstwo. Od takich całkiem zwyczajnych, po prostu szerokie opony, na przykład z obciążnikami. To są jakieś specjalne do uprawy ziemniaków w różnych szerokościach. Takie bardzo, opony też o bardzo szerokim rozstawie, podwójne koła, nawet potrójne, a nawet ustawienia, jeśli chodzi o gąsienicę. Dalej mamy dwa typy świateł ostrzegawczych, które możemy umiejscowić zarówno, gdzie to jest tutaj, które możemy umiejscowić zarówno po prawej, po lewej, jak i obie strony. Są dwa różne jakby style tych świateł. Kolejną sprawą są błotniki przednie, przednie i tylne, tylko tylne lub żadne. Mamy tutaj również elementy dołączane, czyli Quick Hitch. To jest sprawa, która się przydaje w rzeczywistości, natomiast w farmingu wygląda to troszeczkę tutaj dziwnie. No ale myślę, że jest to zrobione dobrze. Zobaczycie to później w kolejnej części filmu. Yy, mamy oczywiście możliwość, jak to w wielu modyfikacjach, przyciemnienia sobie szyb w trzech stopniach, czyli zwyczajne, yy, lekko przyciemnione lub bardzo przyciemnione. Yy, kolejna rzecz to G P S oczywiście ma, natomiast nic się nie zmienia wizualnie przy w-, u-, yy, uruchomieniu tutaj G P S. Nic tutaj nam nie, nie dochodzi. Ym, oczywiście Universal Passenger, jeszcze nie, nie sprawdzałem, za chwilę zobaczymy, czy działa wszystko ok. Ym, konfiguracja silnika od, y, trzystu dwudziestu koni aż do czterystu pięćdziesięciu jeden. Ale tutaj wizualnie też nam się nic oprócz numerka na, y, masce nie zmienia. Y, kolejną sprawą jest przed, y, tutaj co możemy mu zamontować na przodzie, czyli obciążniki aż do tysiąca osiemset kilogramów lub, y, właśnie przedni tuz. No i tutaj mamy wszystkie te opcje tych obciążników. Sama belka może być nawet na obciążniki, o, tylko taka. Yy, mamy również boczne takie, y, oznaczenie ostrzegawcze, czyli wersję, y, amerykańską, taka, taka jak jest teraz, wersję europejską lub po prostu nic, yy, oraz dodatkowe światła. Światła te pojawiają nam się tutaj na przedniej szybie.
Jeśli chodzi o już jak, jak to wygląda w grze, to zaczniemy od może tego. Szerokie opony z obciążnikami, przedni tuz, dodatkowe światła, no i wszystko na czerwono. Ta modyfikacja nie obsługuje I C panelu, ale ma coś w tym rodzaju. Czyli wsiadając, jak kupujecie ten, ten ciągnik, kierownicę macie tak podniesioną, ponieważ pod przyciskiem N ona Wam się ładnie opuszcza. Pod przyciskiem X możecie chować te boczne tutaj znaczniki, przynajmniej w wersji europejskiej. Pod przy-, jeśli przytrzymacie oba przyciski myszy i będziecie tutaj jeździli myszką góra-dół, to będzie Wam się otwierała tylna szyba. Natomiast jeśli przytrzymacie oba przyciski myszy i będziecie jeździli prawo-lewo, to uruchomi Wam się tutaj światełko w kabinie, które naprawdę Wam tutaj oświetla wszystko w środku. Ten panel tutaj z obsługą monitora Wam bardzo ładnie, o kurde, <laughs> bardzo ładnie przesuwał. Wydawało mi się, że ta modyfikacja obsługuje I C panel, kiedy ją pobierałem, ale okazało się, że jednak nie obsługuje. E, tutaj miejsce pasażera też ładnie wszystko jest. No i jak usiądziemy z miejsca pasażera, to też wszystko jest w porządku. Mamy tutaj lusterko wewnętrzne. Troszkę nam tutaj ten rewers szaleje, jak możecie zauważyć. No ale tak to po prostu chyba jest w tej modyfikacji. Lusterka nam ładnie działają. Jeśli chodzi o ten monitor, to chyba on jest yy, dynamiczny, tak, wszystko się na nim ładnie zmienia. Yy, jest też ciekawa sprawa, jeśli chodzi o te wycieraczki, ponieważ wszystkie działają na wszystkich oknach tutaj. Szkoda, że nie ma I C panelu, bo wtedy te, na przykład takie jak rzeczy jak te zasłonki mogłyby nam się też ładnie opuszczać. Yy, no i drzwi. No ale dobra. Yy. Modyfikacja ma, yy, akurat ten ciągnik ma dokupione wszystkie maksymalną ilość tych świateł. O, teraz mamy maksymalnie wszystkie światła włączone. Jest to konfiguracja silnika yy, maksymalną czterysta. Tu mamy opcję gąsienicową yy, z amerykańskimi yy, tymi znacznikami bocznymi. Opuszczamy sobie kierownicę pod N i rozkładamy znaczniki pod X. Teraz jestem ciekawy, czy one jakoś dodatkowo będą świeciły, ale chyba nie.
Aha, one działają jako kierunkowskazy. Jak możecie zauważyć, i są dosyć szeroko tutaj rozmieszczone. Ten model nie ma kupionego G P S-a, ale nic się nie zmienia, w związku z tym, e, wszystko nam dalej i tak działa. Yy, te gąsienice chyba są zrobione już w standardzie takim trzy D, chociaż nie jestem pewien, ale chyba... No nie wiem. W sumie <laughs> nie, nie mam porównania teraz. Yy, zobaczymy, jak tutaj jest z, ze światłami, bo wydaje mi się, że no chyba nie ma dużej różnicy, jeśli chodzi o oświetlenie jednego i drugiego ciągnika. Czyli te światła na szybie chyba nie za wiele nam dają, ale może troszkę bardziej dalej do przodu nam tutaj, yy, świecą. Oczywiście kolor-, kolorystycznie możecie sobie dobrać po prostu, yy, kolor siedzeń do koloru ciągnika i tak dalej. Ciekawe, czy po schowaniu tych... Aha, i tak będą świeciły i tak. No dobra. Yy, I w tej konfiguracji ciągnika macie jeszcze ten, yy, wybrany ten Quick Hitch. Chciałem wam pokazać, jak on właśnie tutaj wygląda. No to tak to nam widać. Yy, Gąsienice chyba nie są skopiowane z żadnego innego farmingowego modelu, tylko są tutaj własnoręcznie przez autora, yy, zrobione. Oczywiście to się chwali. Jedyne, co mi się wydaje w tym ciągniku, wydaje się taki mocno matowy, jeśli chodzi o kolory. Takie sprawia, y, tutaj wrażenie. Aha, i tu macie wersję z, ciem-, z bardzo ciemnymi szybami. Y, w tym obok macie chyba, y, średnio przyciemnione, czerwone, w ogóle nie przyciemnione szyby. Z kabiny chyba nie ma w tym żadnej różnicy, natomiast, y, no już w, z zewnątrz różnica jest tutaj spora. Jak ktoś lubi takie klimaty, to tutaj ma, y, dowolność. Ja, ja ak-, akurat nie przepadam za takimi, y, kolorystycznymi zmianami w szybach. Kiedy dla ciągnika Case Magnum wybierzemy opcję boczne znaczniki jakby w stylu europejskim, to z tyłu nie pojawia nam się trójkąt ostrzegawczy, natomiast w pozostałych konfiguracjach e, tych bocznych znaczników mamy z tyłu na, na samym środku nad zaczepem również trójkąt ostrzegawczy. W momencie, kiedy przesuniemy sobie przy pomocy przytrzymaniu, przy pomocy przytrzymania scrolla, e, przesuniemy sobie ten ekran, przedstawia nam się cały e, fotel, a więc przedstawia nam się również e, kąt, w jaki mamy ustawioną kamerę. Jeśli ustawimy nawet kamerę prosto, wysiądziemy z ciągnika i wsiądziemy ponownie, będziemy ją mieli ustawioną prosto w stosunku, w stosunku do fotela, czyli jakby na słupek. Jeśli na przykład kosicie i potrzebujecie mieć widok w prawo, to jest, może być to całkiem wygodna sprawa. No ale należy na to uważać. Jeśli chcecie mieć za każdym razem kamerę respioną do przodu, yy, no to musicie po prostu ustawić sobie ten ekran tutaj. Oczywiście można go minimalnie przesunąć. Wtedy chyba ta różnica też nie będzie zbyt duża. Aplikacją, którą chciałem dzisiaj sprawdzić, jest yy, Platformer Pack, który zawiera w sobie yy, kilka maszyn, kilka ciężarówek w zasadzie, za chwilę wam go pokażę. Ja już go testowałem kiedyś yy, na swoim kanale, dla, yy, dlatego w tym momencie dam wam link yy, na górze, po prostu odnośnik do tego materiału, żebyście sobie mogli obejrzeć na, na, na temat tej modyfikacji. Yy, jest to pack kilku takich ciężarówek oraz przyczep, yy, które posiadają autoload do różnych yy, worków i tak dalej, różnych yy, palet. I chciałem po prostu w dzisiejszym materiale na koniec przetestować, czy on zabiera big bagi, ale niestety już się zorientowałem, że ich nie zabiera. Jak widzicie, takie worki, na przykład jak z solą drogową, na spokojnie się nam wrzuciły, ale takie jak są na Hof Bergmann Big Bagi niestety nam tutaj nie zadziałają. O, mogę sobie wrzucić, ale on ich nie zabierze, chociaż mógłbym je po prostu wrzucić i przypiąć pasami. Też jest chyba taka ue, możliwość. Yy, spróbujemy go wrzucić. Kurde. Yy. I może by pojechało po prostu, gdyby ten worek był... Mm, no. Był po prostu przypięty do niego na pasach. Yy, ale no, yy, niestety na autoloadzie to nie działa. Jeśli znacie jakąś dobrą modyfikację, która obsługuje takie big bagi jak są na Hof Bergmann, ma autoload, to proszę napisać w komentarzach na ten temat, bo będzie to dla mnie bardzo pomocna informacja. Yy, bo jak wiecie, na serii Hof Bergmann teraz workuję sobie mm, wysuszone ziarno. No i tych worków będzie tam kilkadziesiąt, także naprawdę Yy, nie fajnie byłoby to bez autoloadu obsługiwać, bo to będzie spadało i tak dalej. Ym, dobra, także udało się tutaj przypiąć, więc wszystko nam tutaj ładnie yy, będzie działało. Yy, w najbliższym czasie planuję jeszcze jeden taki odcinek z prezentacji modyfikacji, w którym pokażę Wam co najmniej dwa y, ciągniki, które mm, możliwe, że zagoszczą na serii Hof Bergmann. Y, teraz pomału moje ciągniki, które mam właśnie na tej serii, y, dobijają już do stu godzin, a więc muszę mieć pewien wybór, aby móc właśnie wybrać coś, w zas-, yy, po prostu, żeby je móc czymś zastąpić. Mają mi służyć kolejne sto godzin lub więcej, więc yy, po prostu trzeba dokonać dobrego wyboru. Dzięki za oglądanie, cześć!